Także dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj dosyć ciekawy odcinek, ponieważ jak mówiłem w ostatnim odcineczku, zrobiłem Lucasa Mourę. Wyszedł mi on całe 200 tysięcy monet, więc uważam, że to jest absolutny styl, także szczerze wam powiem, jestem ciekaw, jak się będzie nim grało w tym odcinku. Zanim przejdziemy do testowania Lucasa, mam jeszcze 6 paczek do otworzenia, także witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale. Zostawcie koniecznie łapkę w górę pod tym filmem, subskrybujcie również mój kanał, żeby być na bieżąco z wszystkimi filmami na moim kanale. I co? I lecimy do paczek. 6 paczek, z czego 4 są za ważne mecze i 2 są z paczkami Ligę Premium, no bo spróbujmy, może ktoś wleci, może nie, nieważne. Pierwsza paczka piłkarza Elektrum Premium, 12 zł, 6 rzadkich. 6 zł, 12 kart, 6 zł, 3 rzadkie. O, mamy ekrany, pierwsza paczka, mamy ekrany, bardzo dobrze. Może to... Kolumbia? SPO? Kto to jest? To jest jakiś z ligi... Nie wiem jaki, ale to jest pierwsza paczka i <laughs> mamy Team of the Season, także teoretycznie powinno się te ważne mecze już zwrócić chyba. Raczej nie będzie kosztował za... Chociaż może nie, no powinien kosztować z 50 mi się wydaje. 50 koła, no i pierwsza paczka, słuchajcie, no i takie paczki, to jest już lepsza paczka niż to, co mieliśmy w ostatnim odcinku za FUT Champions, no to jest przykre, ale no tak to wygląda. Co, kolejna paczuszka za, teraz jest 12 kart, 6 zł i 6 rzadkich, więc może jakieś kolejne ekrany, kolejne ekrany, czy może kolejny tocik? Nie, ale są ekrany, więc bardzo dobrze. Ten, Camp pewnie, nie? Hamzik, karta 8-3, może być karta 8-3, 8-4 nawet, jeszcze lepiej, już zapomniałem, jaki ma rating Hamzik. Bardzo dobrze, takie karty się teraz sprzedają, także bardzo mnie to cieszy. I jeszcze 8-3 Acerbi, no i jeszcze Galej 8-3, no rozpuszczają mnie tutaj ewidentnie. Także bardzo fajnie, możemy trzymać te pasy z ekranami cały czas, bo teraz przed nami paczka za 25 tysięcy monet. Ta paczka ostatnio nie jest dla mnie zbyt dobra i więc boję się, że tym razem kolejne ekrany. Co się dzieje? Co się dzieje? Nie ma walkoutu, co prawda, ale to jest Brazylia, to jest SP, czyli to będzie ten, Artur, też 8-4. Karta, która również się sprzedaje, także kurde, no naprawdę kozacko. Na razie te paczki za ważne mecze. Bardzo dobre. Także ostatnia paczka wymieniona za 35 tysięcy monet, no coś mi się wydaje, że w tej najlepszej paczce nic nie siądzie, takie mam wrażenie. Tak myślałem. No i przed nami dwie paczki z ligę, także mamy szansę jeszcze na trafienie Toca, bo dzisiaj, kiedy nagrywam, jest 20 godzina czwartkowa, więc nie trafimy Toca w tej paczce, to na pewno, ale będziemy mieli trzy świecące karty, które nam się na pewno przydadzą do SBC właśnie ligę, więc to jest takie fajne SBC, żeby sobie właśnie farmić te karty, albo nawet trafić Toca, którego możemy trafić właśnie teraz. O, ekrany. Tocik! Team <gasps> of the Season! Francja, Francja, Francja albo Brazylia. Francja albo
Nie ma.
Kurde! Marquinhos! W ogóle tego Silva przypaliłem w tym SBC o Lukasa, także można powiedzieć, że prawie, prawie wrócił ten Silva, ale spoko, dwie paczki, jeden toc, naprawdę fajno. Ile, nie wiem ile jest toców z Brazylii w ligę, chyba te trzy, nie? Tych trzech z PSG, ale jest Marquinhos, bardzo fajnie, przyda się do jakiegoś SBC na pewno. Dobra, słuchajcie, z racji, że trafiliśmy tego wymiennego toca, myślę, że możemy sobie zaszaleć i zrobić jeszcze rozbudowę ligę, w której będziemy mieli 5 piłkarzy do wyboru, także trafiliśmy tego tocsika już z ligę z tej paczki, więc może jeszcze z piku, no zobaczmy, jest to co prawda tylko jeden pik. Team of the Season. Aj, Abdelhamid, ale jest Team of the Season, to jest naprawdę, dzisiejszy odcinek jest zdecydowanie o wiele lepszy niż ten poprzedni, w którym dosłownie nic nie trafiliśmy. A tak tutaj proszę bardzo, już trafiliśmy trzeciego toca, a mieliśmy naprawdę mało, mało tych paczek, więc spoko. Dobra, pootwieraliśmy sobie, myślę, że możemy przejść do składu, w którym zagramy oczywiście w tej lidze weekendowej i wygląda on właśnie tak, także słuchajcie, oczywiście Lucas Moura, Messi, Richarlison, Neymar, Paulinho, Mateos, albo Mataus, Mateo, nie wiem, naprawdę nie wiem, nie, wszyscy mówią, że mówię źle, będę mówił Mateos, bo już się przyzwyczaiłem. Kupiony Semedo, żeby Messi miał zgranie, oczywiście Militao, Carlos, Sandro oraz Ter Stegen na ławce, Immobile, Sabitzer, Griezmann. Naprawdę powiem wam, jestem ciekaw, jak się będzie tym Lukasem grał, bo będę nim grał na PSPO. Niby mógłby dać radę na napadzie, ale wydaje mi się, że Richarlison z Messi to będzie o wiele lepsza opcja. Zagrajmy sobie dwa spotkanka w Division Rivals. Mam nadzieję, że FUT Champions będzie miłe dla nas i wbijemy do G1 co najmniej w ten weekend, serio, bo to jest ostatnia szansa, żeby trafić coś naprawdę fajnego, chyba że coś jej wykombinuje, no nie wiem, no w każdym razie po prostu przejdźmy do pierwszego meczu na dzisiaj. Dobra, gramy z oponentem, którego skład ma co najmniej ciekawy, bo to nie jest taki skład typu meta, taki skład taki no pomieszany trochę, ale okej, no nie będę go lekceważył, to jednak jest nadal czwarta liga i zaraz prawdopodobnie będziemy w trzeciej, więc no miejmy nadzieję, że nie będzie stanowił zagrożenia, także lecimy. I Maria też jest Jota, oj, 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 ślizg, o Jezu, nie no, ten Jota jest, kurde, no jego trzeba, na niego trzeba uważać. Piąta minuta spotkania, kurde no, za szybko. Neymar. Cyk, nice. O, podanie tutaj, tu jest Lukas. Nie wiem, <laughs> nie wiem, ale jest gol. Nie wiem, czy samobójczy. Nie ukrywam, przyzwoity debiut. No jest to bramka typu całkiem niezła i to jest chyba bramka Nie, to jest bramka Lukasa, także <laughs> pierwszy oficjalny gol Lukasa w naszym zespole. Paulinho, Neymar, Messi, tu jest Lukas, to było szybciutkie, zablokowane, okej, Neymar, Neymar. Mateo, Mata. Nieważne. O, oj, to jest gol, chyba że się przesunę i co? O kurde, no to mnie zaskoczył, się ukrywam, w sensie byłem pewien, że to jest taka animacja typu, że to nie wpadnie. A Payet? Kurde, nie wiem jak on to podkręcił. No dobra.
Oj, za dużo miejsca. Pięknie, to jest gol chyba. To jest Jota. Jezus, ten Jota jest tak niebezpieczny, że to jest nienormalne. W sensie on każdy strzał zamienia od razu na bramkę, nie? Masakra. 3-1. No i dobrze. Nie, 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 byczku. Nie, nie, nie. Jezu, Jota, przestań, <laughs> Boże. Zostałem dosłownie... A to jest Di Maria. To jeszcze lepiej, ale byłem pewien, że to jest Jota, bo poruszał się dosłownie tak samo. Boże, jest 4-1, co jest ze mną nie tak? Jak z tego nie zrobię comebacku, to ja nie wiem, czy jak jeden w ogóle zrobię w tym tygodniu. Oj, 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 Jota, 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 Jota! Ter Stegen, jak to wyjął, nie mam pojęcia, w ogóle się nie ruszałem. To jest po prostu magia Ter Stegen, ale okej. To jest znak, że jeszcze jest szansa. Pyk, Mateusz, świetne zagranie do Lukasa, leć, jesteś szybszy, jesteś szybszy niż... No, nie, no nie jesteś niż... No dobra, do pierwszej połowy nie ukrywam, wynik, no niezbyt satysfakcjonujący, przegrywamy 4-1, no gość mnie troszeczkę gniecie, nie ukrywam, więc no na razie zmian nie będę robił, ale no fajnie byłoby zrobić comeback, no bo no czuję, że to jest do ugrania, aczkolwiek no wszystko się może zdarzyć. Oho lipka, to może być tak zwany gwóźdź do... Jezu, nie, Jezu, Jezus, dobra. Ten film zostanie zdemonetyzowany, ja już to czuję, to jest... Czegoś takiego <laughs> jeszcze nie doświadczyłem. O, to jest brameczka, no jak mnie ten chłop odpycha, no. Messi, o, i to jest gol, dobra, 5-2, okej, bardzo dobrze, mamy bramkę taką półkontaktową, bo jeszcze musimy <laughs> troszkę jeszcze strzelić, ale dobra, 30 minut to się naprawdę wszystko może wydarzyć w tym meczu. O, czyżby comeback się szykował? Zobaczmy. Messi, to przyjęcie nie było najlepsze, ale jest 5-3, jest, słuchajcie, 5-3, okej, wracamy powolutku, jeszcze dwie bramki, 20 minut spotkania, czy to jest możliwe? Oj, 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 dzięki, dzięki, dobra. Nice, Richarlison, Neymar, czy to będzie ta akcja na 5-4? Zobaczmy, Neymar do końca tej linii, ale tam nie było nikogo w polu karnym. O, tam jest Lukas. Lukas, ale to było piękne, Lukas, jakie to było świetne zejście, dobra. 12 minut, robimy comeback. Chłop, tylko żeby nie zaczął grać na czas, robimy comeback. Co to było za podanie? W sensie, ja już nie wiem, serio, może poda tutaj, nie poda. Semedo, pięknie. Dobra, nice, dobry pressing, dobry pressing. Paulinho. Nice, tak to miało wyjść, ale nieważne. Kurde, nie zdążyłem. Kurde, nie, chyba nic z tego nie będzie. Lukas, proszę cię. O, jak to leciało! Ja już chciałem po prostu postawić wszystko jedną kartę i pomyślałem, że mam na 5 słabszej, ale dobra. Mateus z rożnego. Czemu nikt... Dobra, dobra. Messi, wygraj główkę. Carlos, Marquinhos, nie kończ, nie kończ. Messi, to jest gol! To nie był techniczny strzał, to nie był techniczny strzał. Czemu to była taka animacja, że to powinno być pod poprzeczka Messi to tak takiego fiflaka zrobił w ogóle, no przecież... O, jest! Nie! Nie kończ, nie kończ, nie kończ. Nie, nie Militao! Nie kończ!
Nie, nie kończ. Nie. Nie, to było tak do ugrania przecież, taki comeback bym zrobił. No nie ukrywam, i troszeczkę mnie oskamowało w tej końcówce, no bo ten strzał był tak pod poprzeczkę, a Messi tak... Nie wiem, co zrobił. No nic, w każdym razie bardzo dobry występ Lukasa, dwie brameczki. No i co, no lecimy do tego meczu, no. Nie ukrywam, że ten mecz mnie troszeczkę zasmucił, że się nie udało wykręcić wygranej albo chociaż remisu, no ale no cóż, najwyraźniej czwarta liga jest mi dana. O, czyżby? Czyżby Richarlison? Niepotrzebnie to zrobiłem? A, no niepotrzebnie to zrobiłem, niepotrzebnie. Teraz może Richarlison zdążysz, zdążysz, zdążysz. O, ależ to było wspaniałe i to będzie rage quit. Jednak nie. Okej, czyli jednak się nie poddaje, dobra, widać, nie wiem, no raczej zmiana nie zdążył zrobić tak szybko. Musiał na chwilę ochłonąć po prostu chyba. Chłop ciągle robi pauzy, nie wiem, on włączył mecz po to, żeby robić pauzy. Nie wiem, może mama na niego krzyczy, no zastanawiam się geneza tego meczu, nie? W sensie chłop po prostu jedyne co robi, to bierze pauzę. Teraz mi daje piłkę. Nie mogę nawet
Dobra, nara.
I wyszedł z meczu. Dobra, to jest podsumowanie tego odcinka, tak <laughs> naprawdę nie wiem już. Więc dobra, bardzo wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. Subskrybujcie również mój kanał, żeby być na bieżąco wszystkimi filmami na moim kanale. Ja się już z wami żegnam. Trzymajcie się, do usłyszenia. No i na razie.